Witam, witam. Coś mnie wrąbało, ale już już jestem. Kto nie miał numeru konta ogólnie? Kamil Kasior chyba, tak? Tak się nazywa. To co ja pamiętam. To nie jest ważne kiedy, co, jak. Niech się odezwie ten Kamil, czy Kamil on ma na imię. Tylko nazwiska akurat nie pamiętam. No, jakiś hejter pisał na YouTube, że cię nagrał jak grzebasz, czy skręcasz. <laughs> No, to jest w ogóle śmieszne, co tam ludzie piszą, nagrywają, mam to w dupie, przeproszeniem, ale poszukuję właśnie osobę Kamila. Jak nie, numer konta podaję wam na pozdrowienia ogólnie wszystkim. Macie numer konta. W pozdrówce macie pozdrowienia tego typu. Jeszcze raz wypuszczam wam. Macie numer konta ogólnie tego, jak chcecie zamawiać sobie pozdrowienia, to możecie sobie zamawiać tego. Ja za, zaczynam to wszystko chwilowo, za długo z wami gadam ogólnie, ale dobra, już nie jest ważne.
Tak jak mówię, możecie sobie zamawiać pozdrowienia po złotówce w promocji. Frysta daje dwa trzy złote. Dostajecie numer konta. Jeszcze raz wam podaję tego na pri też z automatu dostajecie wszystko. Tylko wystarczy zrobić screena, tego nie przerabiając tego, do tego zacząć i nie oszukiwać mnie w sprawie poznania, że wpłaciliście, a chuja z tego wychodzi. Sorry, że bluzgana, taka jest prawda. Gdzie pracuję? Tak, dalej jako hydraulik? Na budowie pracuję. Dobra, kończmy temat, bo akurat ja zacznę wam tutaj robić te pozdrowienia. Tego możecie zamawiać, jeszcze raz wam numer konta podaję. Dzisiaj to już na pewno nie przyjdzie już przelew konta. Tego jutro na bank będzie. Tylko proszę screena, wysłać tego nieprzerobionego, od tego zacząć. Bo wy jako ludzie to lubicie to przerabiać.
No, w sumie nic poważnego. Na pogotowie dali mi jakieś zastrzyki i kazali podleżeć. Wyszłam po prostu zobaczyłem martwe choinki.
<laughs> No właśnie, tu chwilowo się zatrzymałem.
Ale przecież to było przyjemne.
<laughs> Ogólnie od tego zacząć, że broda moja sama się wytworzyła. Po pierwsze, po drugie, to nie jest fajna robota na budowie zapylacz. To jest ciężka robota. Taka jest prawda. A rapować trzeba umie-, umieć yy, w ogóle robić rap. Od tego zacznę. Masz odpowiedź na to. Tego. No dobra, trzymajcie się, bo ja nie ogarnę wam zaraz tych pozdrowień. Jeszcze raz numer konta podaję. Tylko proszę wysyłać mi screena, że przelaliście pieniądze, tylko nie przerobione. Bo ja będę wiedział, co jak. No dobra, trzymajcie się. Do usłyszenia. Robię pozdrowienia. Benz.